M2 Bradley, czyli historia od pływającego BWP do BWP ciężkiego. Ostatnio bardzo dużo słyszymy, ostatnio przez ostatni rok, półtora roku, bardzo dużo słyszymy o skuteczności Bradley, o tym, jak sobie radzą, jak świetnie się sprawdzają, co potrafią zrobić, jak są odporne. I często zapominamy, że Bradley zaczynał jako pojazd pływający, ponieważ był to BWP, który według wymagań miał po prostu pływać. I w tej wersji M2 Bradley i w wersji M2A1 Bradley był BWP-em pływającym. Dopiero w 1988 roku pojawiła się wersja M2A2, która po prostu doprowadziła do tego, że on przestał pływać. I te produkowane od tego roku Bradley'e już nie pływały, a te w wersji M2 i M2A1 zostały po prostu zmodyfikowane i utraciły pływalność. Co zrobiono? Oczywiście dorzucono opancerzenia. Tak, tutaj mowa o tym, że po prostu te Bradley'e z tych wersji pływających zostały przerobione w ten sposób, że obłożono je opancerzeniem, dodano możliwość zastosowania pancerza reaktywnego i w ten sposób ten pojazd po prostu utracił pływalność. Był zbyt ciężki, to wyważenie już nie było takie jak trzeba i z pływającego zwykłego BWP-a Bradley'a nagle stał się BWP ciężki, jak to niektórzy mówią, niepływający. Tutaj to rozróżnienie BWP ciężki, BWP pływający i łączenie tego z odpornością pancerza w przypadku nowoczesnych konstrukcji, wiecie do czego pije, do Borsuka i jego konkurencji ciężkiej. No nie zawsze jest tak oczywiste, jeśli chodzi o to o wiele lepsze opancerzenie w tych ciężkich BWP-ach. No ale wracając do dzisiejszego bohatera, to nie koniec jego dopancerzania, ponieważ w roku 2000 pojawiła się wersja M2A3, gdzie dorzucono jeszcze więcej opancerzenia, ponieważ stwierdzono, że pływalność, pływanie jest nie aż tak ważnym elementem jak opancerzenie, jak przeżywalność konstrukcji. I od tego 88 roku to już się działo, ale te decyzje o tym, że on ma przestać pływać, a być lepiej opancerzony, to połowa lat 80. 40 lat temu Amerykanie zauważyli, że BWP, którego dopiero co wprowadzili do produkcji, którego produkują w dużych ilościach, który miał pływać, on już nie musi pływać. Ponieważ po analizach okazało się, że ten pogląd z lat 70., że BWP ma pływać, jest no nie do końca trafiony.
Ponieważ lepsze opancerzenie jest ważniejsze. Zwłaszcza że Amerykanie uważali, że oni na przykład na terenie Europy, tutaj miał być ich główny teatr działań, dlatego często, gdy się mówi na przykład o Abramsach, które zostały stworzone na pustynię, no nie, tutaj po pierwsze oczywiście on miał być zdolny do działania na całym świecie, tylko że jego głównym zadaniem miało być działanie w Europie. Podobnie z Bradleyami. Apache, A10 to samo. One miały powstrzymywać te nawały dziesiątek tysięcy czołgów, BWP-ów, kołowych transporterów opancerzonych sunących ze wschodu. I w latach 70. uważano jeszcze, że tego typu konstrukcja musi pływać. W latach 80. dopiero co wprowadzony do produkcji Bradley został przepriorytetowany. Jego, można powiedzieć, budowa, jego zdolności zostały zredefiniowane. No, chyba tak to się mówi. Czyli dorzucamy pancerza, zasłaniamy te otwory, z których desant też mógł prowadzić własny ogień, ponieważ stwierdzono, że to jest coś niepotrzebnego, jeśli chodzi o wzmocnienie sił ognia i są to punkty jednak osłabione. Lepiej to dopancerzyć, zwiększyć masę z tych 22,5 tony do ile się da, ile wytrzyma konstrukcja, wrzucić 600 zamiast 500 konnego silnika, żeby to jeszcze jakoś się poruszało i to ma działać. My niestety nie zauważyliśmy tego przez te kilkadziesiąt lat, przez te 40, no 30 lat, że jednak świat troszkę się posunął do przodu i rola pływających BWP-ów, możemy znaleźć dla nich zastosowanie, ale no, szukanie zastosowania na siłę to jest coś nie takiego. Ale stwierdziliśmy, że potrzebujemy pływającego BWP-a, stworzyliśmy takiego i teraz chcemy też ciężkiego. Oczywiście priorytetem jest w mojej opinii dla naszego bezpieczeństwa produkowanie u nas i po prostu stworzenie niepływającej wersji Borsuka, czy też systemów, zestawów jego, które go będą dopancerzać i porównanie go na przykład jako pływającego, jako dopancerzonego, na przykład z tą konkurencją z zagranicy. Czy te poziomy, jeśli chodzi o odporność, czy te normy, jakie spełniają te konstrukcje na papierze, jak wygląda ich porównanie z Borsukiem i pływającym, i tutaj byście się bardzo zdziwili z tego, co wiem, i tym dopancerzonym, na przykład o te 5 ton, 6 ton. I tutaj podobnież zdziwienie byłoby jeszcze większe, że te konstrukcje ponad 40-tonowe niekoniecznie są jakoś o wiele bardziej rewelacyjnie opancerzone.
No i tutaj mamy właśnie przykład Bradleya i przykład tego, że Amerykanie mogli oczywiście powiedzieć w połowie lat 80., no nie, popełniliśmy błąd. Stworzyliśmy BWP, który pływa, a nie powinien. Jego konstrukcja jednak powoduje, że no on ma ograniczenia wynikające z tego, że musiał być zbudowany w ten sposób, że pływa. Więc co zrobimy? Co byśmy zrobili my? Co chcemy zrobić my? Oczywiście Amerykanie powinni w połowie lat 80., w drugiej połowie lat 80. powiedzieć, to nie, Bradley stop, nie produkujemy go, trzeba albo opracować ciężkiego BWP, albo go kupić najlepiej z zagranicy. A co zrobili Amerykanie? Stwierdzili, że mają własną konstrukcję, która jest wystarczająco dobra, która jest ich i mogą sobie z nią robić, co im się tylko podoba, więc zmodernizujmy, zmieńmy, zróbmy to po ludzku. No i mamy Bradley'e, które obecnie, chociaż nie są najnowocześniejszymi, chociaż nie są najlepiej opancerzonymi, nie posiadają jakiejś największej siły ognia, to sobie po prostu radzą. I wiem, wynika to głównie z powodu na przykład przyrządów obserwacyjnych, systemu kierowania ogniem, tego, że ta 25 mm armatka automatyczna Bushmastera, która według niektórych ma zbyt mały kaliber, sobie radzi. Jest celna, ma dobre ammo, ma świetną stabilizację, ma wystarczającą szybkostrzelność i sobie radzi przeciwko właściwie większości celów. No do tego oczywiście mamy tutaj PP kitowy, też nie najnowsze, ale działające, też będące w stanie właściwie zwalczać chyba wszystkie czołgi przeciwnika w tych toczących się zmaganiach. I dzięki decyzji sprzed 30 lat, 40, przepraszam, że Bradley ma nie pływać, ma być po prostu bardzo dobrze opancerzony. I pamiętajcie, ten Bradley po dopancerzeniu jest słabiej opancerzony niż Borsuk. A jakby jeszcze na Borsuka wrzucić Pangolina, gdyby komuś się zachciało go zamawiać, to już ta różnica byłaby gigantyczna. I ten Bradley sobie radzi bardzo dobrze. Jest mobilny, jest celny, jest szybki, jest w stanie wykryć przeciwnika wcześniej niż to zrobi przeciwnik, jest w stanie zwalczać cele, które na papierze są od niego lepsze.
I gdy tak słucham tych rozmów, gdy tak widzę te analizy, widzę tą niewiarę w Borsuka, w przecenianie możliwości tych zewnętrznych, brak tej wiedzy, takiej podstawowej wiedzy, że gdy mamy własną konstrukcję, to my możemy wymienić silnik na inny, ponieważ możemy, możemy wymienić armatkę, ponieważ możemy, możemy wymienić PPK, ponieważ możemy, możemy na nim dać własnego BMS-a, własny system aktywnej obrony, zmienić pancerz, bo to nasza konstrukcja, a w przypadku zagranicznych tego nam nie wolno. No to tak się właśnie zastanawiam, czy my patrzymy tylko na dane papierowe, czy robimy tak, jak się powinno robić i troszkę myślimy. No ale wiecie, że chciałem od początku materiału, wszystko zmierzało ku Borsukowi, ale chciałem wam pokazać, że Amerykanie, którzy słyną z tego, że mają dużo kasy i lubią tą kasę wydawać nie zawsze tak, jak wydaje się nam prawidłowo, to w niektórych rzeczach wolą coś własnego, może troszkę gorszego, ale wystarczającego. Wiedząc, że mogą mieć tego więcej, że mają do tego już serwis, części, wyszkolone załogi, jest to ich i to jest dla nich ważniejsze niż coś, co może jest lepsze, niekiedy tylko na papierze, ale no jednak traci te wszystkie zalety. No i tu przykładem, bardzo dobrym przykładem jest Bradley, to jak był modernizowany i to, że Amerykanie do dzisiaj no nie mają jego następcy. Ten program pozyskania następcy Bradleya dopiero ma być zrealizowany. On dopiero ma się pojawić w znaczeniu następca Bradleya. Ponieważ Amerykanie stwierdzili, że no jeszcze ten Bradley wystarcza. A co na te słowa, że może my byśmy te Bradley pozyskali? Tutaj zawsze powtarzam, że troszkę za późno, zwłaszcza gdy mamy Borsuka, to jednak wprowadzenie nowego sprzętu, nowych wielu rzeczy. Lepiej te pieniądze zainwestować w rozkręcenie produkcji Borsuka. I bardzo ważna sprawa, czy są dostępne egzemplarze w stanie, który byłby zadowalający? Czy koszt ich, no można powiedzieć, przywrócenia do tego stanu nie byłby zbyt duży? I czy okres dostaw tych wystarczająco dobrych Bradley byłby krótki? Czy by się rozciągnął, aż na przykład Amerykanie będą je ściągać, kiedy pojawi się ich nowy BW? O nim też muszę nakręcić. Jakie są wymagania, jeśli chodzi o następcę Bradley. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że zrozumieliście, że Nie zawsze sięganie po rozwiązania zewnętrzne, po takie rzucanie się na coś jest mądre, kiedy ma się coś własnego, tylko że trzeba to docenić i trzeba to na przykład zmodernizować albo też wprowadzić dodatkową wersję. Czy te 15 lat temu, kiedy okazało się, że Rosomaki, pomimo tego, że ich ochrona była dosyć wysoka i one w Afganistanie zostały dopancerzone, czy wtedy myślano, a może kupmy innego KTO? Czy po prostu stwierdzono, nie, kupmy zestawy, dopancerzmy je, olejmy tą pływalność, po co nam ona? No i co zrobiono? Dopancerzono. I one słynęły z odporności. No. Dziękuję wszystkim za obejrzenia. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają poprzez Patronite'a, postawienie symbolicznej kawy, komentarz z super podziękowaniem, ocenianie, komentowanie, polecanie. Zapraszam na kartę społeczności. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.